Dzień dobry widzowie kanału Kanapowy Komandos. Wraz z moimi drogimi druhami, czyli tutaj Tomaszem Mordenem, Mordenem Tomaszem, przywitujemy Was bardzo serdecznie z terenu Wojkowickiego Pikniku Militarnego. Którego?
Siódmego. Dzień dobry.
A skąd wiesz?
Bo mówili.
Bo policzyliśmy.
Byliście już na każdym?
Tak.
Na każdym prawie, no.
A można tak powiedzieć, że to się od nas zaczęło. Od nas się zaczęło, bo to ja z Wikingiem pojechałem do burmistrza z propozycją, żeby coś w Wojkowicach zrobić. I to już siódma edycja. Od tego się zaczęło. Tak.
Czyli nie dość, że siódma edycja, to jeszcze 7 lat. 7 lat starsi, 7 lat więcej doświadczenia i jak widać 7 lat więcej zmarszczek na twarzach i różnych innych rzeczy.
Oczywiście. Taki wiek.
Chciałem wam powiedzieć, że zgromadziłem tutaj dwóch ludzi, którzy praktycznie rzecz biorąc piastowali kiedyś to samo stanowisko. <laughs> Czyli generalnie burmistrza Wojkowic. Nie, żartuję. Morden był burmistrzem zupełnie innej miejscowości. Tomek jest burmistrzem Wojkowic. Tomek, co o zlocie? Szybciutko, bo czas leci.
Ale moim czy tym, czy jesteśmy?
Najpierw tym, co twój.
No, mamy zlot bushcraftowy, charytatywny zlot grupy Bushcraft Leśni Ludzie w Wojkowicach, 20-22 wrzesień. Zapraszamy serdecznie. No typowo posiedzieć przy ognisku, posłuchać bzdękania gitary, upiec sobie kiełbaskę, pewnie dżem i wszystko.
Znowu dżem, znowu dżem.
No ogólnie wiecie, jak kochacie bushcraftowe klimaty, to serdecznie do nas zapraszamy.
Jak lubicie dżem z kiełbasą, to wpadajcie.
Tak.
Morden, co u ciebie? Bo widzę, że nieco zmieniłeś kolorystykę. Tutaj taka nowa koszuleczka, muszę powiedzieć, gustowna.
Tak. Taka z wilkiem bardzo ładna. Tak, zmieniłem. Pracę zmieniłem.
Tak? Ale na lepsze, na gorsze?
Na lepsze.
No to muszę powiedzieć, że bardzo ci zazdroszczę. I zmiany w życiu widzę też już bardziej tak militarnie niż myśliwsko.
No, tak, taktyczne trampki.
A właśnie, z ciekawości, nie wiem, czy widać to na kamerze, a co kupiłeś i ile dałeś?
Najlepsze.
45 zł na przecenie w CCC.
Jaki bogaty człowiek. Widzisz? A ty masz coś do zaoferowania ludziom z bushcraftu?
Hamaki.
No to pokaż.
Mamy hamaki.
Tu są.
Leśnych ludzi hamaki. Hamaki wykonane z materiału ripstop, nylon w ripstopie, 70, jest bardzo fajny materiał. Szyjemy to w różnych rozmiarach od 290, 70, właściwie na życzenie, ale taki najbardziej uniwersalny, wyjściowy model to jest 330 na 150, a i w zestawie kupujecie od razu hamak z systemem Whoopie Sling, więc macie gotowy system zawieszenia, więc nie musicie nic dokupywać, no.
No nie będę ukrywał, że w tych bogatszych zestawach innych producentów trzeba dokupić sobie oprócz linki potem jeszcze zawieszenie, jakieś tam taśmy, nie taśmy, nie?
Tak, tutaj na start dajemy komplet, żeby mieć zestaw, który możemy iść do lasu i bez problemu od razu
Mhm.
Zapytam się, Morden, ciebie, czy słyszałeś to samo, co ja powiedział, dajemy.
rozwiesić.
Czy to znaczy, że taki jeden trafi do ciebie, jeden trafi do mnie?
Ale ja mam taki hamak,
O, już do niego już trafił.
Tak?
już nawet film nagrałem i to znaczy wcześniejszy model.
To ty jesteś do tyłu. <laughs>
No to ja muszę powiedzieć, drodzy widzowie, na kanale Leśni Ludzie piszcie tam posty, że kanapowy komandos też ma dostać, bo ja mam trzyosobową rodzinę, mam dopiero dwa hamaki.
I bardzo fajny hamak, mnie się podobał.
I żądam dostępu do takiego hamaka. Gratis.
Coś wymyślimy.
Dobra, drodzy widzowie, jeszcze pokażę wam tutaj przebitkę z terenu, co się tutaj dzieje.
A, czekaj, czy taśmy mam fajne jeszcze.
A, no i wracamy do reklamy.
No.
No, to jest ciekawa opcja.
Widziałeś to? Widziałeś?
No.
Wow!
Wiecie, upislingi, ale można tak samo na taśmach bardzo fajnych, regulowanych, gdzie możemy sobie szybko przeregulować pas dowolną długość, nie? Klamry wytrzymałe, wytrzymają wszystko.
Jak dowolną długość, jak on ma 3 metry, nie więcej.
No dobrze, no ale ma blokadę tutaj na końcu.
No.
No.
<laughs> Ale wiesz, że powinieneś zrobić zielone.
I zobacz sobie w ogóle, jakiej fajnej są jakości te taśmy.
No. Chciałem wam powiedzieć, że jeżeli w okolicy Wojkowic zaczną znikać pasy do golfa z samochodów, to wiecie, gdzie się znajdują, nie?
Z samochodów w waszych hamakach.
Może hamakach, no.
Czyli bezpieczeństwo samochodowe zamieniamy na wygodę w spaniu w hamaku.
Nie, to musi być wysokiej jakości produkt, nie chcę iść w półśrodki po prostu.
Tak jest.
Sprawdzony, dobry produkt, musi wam służyć. I tyle, no.
Rozumiem. Ja wobec tego bardzo serdecznie dziękuję moim drogim rozmówcom. Pożegnajcie się ładnie z widzami. No i idę jeszcze pokazać wam oczywiście, co się tutaj dzieje. Ahoj! Cześć!
Ahoj.